Hejka, poszukuję dubbingowców do swojego projektu z gry, jaką jest Starstable. Tematyka opiera się głównie na fantazji, jednakże zawiera także więcej wątków, takich jak na przykład problemy rodzinne, wojna i tym podobne.
Ja pierdolę.
Kawałek fabuły.
Dobrze się zaczyna.
Niżej nie będę czytał. <laughs> Nie no. Bycie tym jedynym niedocenianym dzieciakiem przez swoich rodziców.
Zgódź się.
Kurwa, dobra, nie, ja
Nie, no nie, czytaj dalej, czytaj, proszę.
Ej, zgódź się, zgódź się i niech Shinrai wejdzie na twoje konto.
Proszę, proszę, ja chcę.
Proszę.
Przez swoich rodziców. To było całe życie Antoniego. Jego starszy brat zawsze był numerem jeden w oczach rodziców, dlatego także po ich śmierci został on królem Ail, coś tam.
Cię pro.
Ale to tu, ale to tu nie wystarczyło. Chciał zagarnąć dla siebie więcej terenów, a więc tym samym <clears throat> zgładzić inne królestwa. Antony jednak nie chciał pogodzić się z tym, że jego własny brat został królem, a nie on. Mściwy ogier planował zemstę na swoim bracie, którego szczerze nienawidził. Dzie- dzielił się najważniejszymi informacjami ze swoim najlepszym przyjacielem, Ghostem. O kurwa, dobra, wchodzimy na Call of Duty.
Kurwa, <laughs> że bo herbatę wyplułem prawie. Że...
Ghostem.
Plan, już, plan był już prawie gotowy i był bliski realizacji, dopóki nie pewna Klacz i jego brat Harry, jeden z najlepszych szpiegów Królestwa Złotych Liści.
O kurwa.
Wyobraziłem sobie Harry'ego Pottera, ale jako konia, kurwa.
O nie, obrzydliwe
Cześć, Harry.
Oraz,
wyobrażenie.
Koń, który nie przeżył.
oraz tym samym syn jego króla. Oni i Ailoś tam kurwa nigdy nie byli sprzymierzeńcami i nigdy sobie nie ufali.
Radek.
Dlatego wysłano nawzajem do swoich królestw szpiegów. Pewnego dnia Harry na jednej ze swoich misji usłyszał, że Antony dzielił się planami z Ghostem. Wiedział już od dawna, że to... <clears throat> Kurwa. Zasuszyło mi gębę, poczekajcie.
Że to kurwa.
To, to mogłoby to być, bo to
Ma problemy z czytaniem, jak, jak jest tego Attack on Titan i są te przerywniki, tam są jakieś opisy czegoś, to on czyta, czyta, na głos jest kurwa, i czyta dalej.
To ja skończyłem? Aha, wiedział już od dawna, co, co też planuje Artur, czyli aktualny król Al coś tam. Po powrocie, po powrocie do swojego królestwa od razu podzielił się informacjami, które zdobył ze swoją, ze swoją siostrą Del, kurwa, nie wiem co tu jest napisane, bo to jest jakieś popierdolone imię.
Jakie? No proszę, postaraj się to
Delenia jakaś kurwa, Delenia, dobra.
Aha.
Było to dosyć nie, była to dosyć nietypowa księżniczka.
Daniela.
Zawsze denerwowało ją to, że musi przestrzegać wielu manier i przestrzegać zasad.
Kurwa da...
W tajemnicy przed ojcem razem z Harrym ćwiczyła sztuki walki, które <laughs> chodziły jej naprawdę.
Kłąco, kurwa, w koniach.
Te kłamco.
A ponadto była ona dosyć przebiegła. Nie mogła pozwolić na to, aby król Al coś tam przejął również resztę terenów, w tym i królestwa.
Al-Mualim.
Nie.
Kropka.
Znak pomocy.
Mówię, zgódź się i daj Shinrajowi konto swoje.
Al-Mulaim.
On
Nie.
No zrób, proszę, zrób to.
tam wejdzie i zrobi o, jestem Harry.
A, jestem. A.
I mówią, ej, teraz twoja kwestia. A Shinrai mówi, kurwa, czekaj, bo mięso muszę sobie pokroić. Kurwa, pranie idę wywiesić.
Ku...
Albo by wyszedł, po prostu nie mówiąc nic. Zdania.
I wtedy odchodząc jeszcze byś zrobił o!
Foolishness, Dante, foolishness.
Ta, ty, to ma być jakaś twoja kwestia. I ty zamiast tego mówisz gówno Danielu. Gówno Danielu. Gówno.
No.
Gówno, Daniel. No sorry, nie ta kwestia.
O.
O! Kurwa. Nekro. Voice actor idealny, mi się wydaje.
Chyba Cash.
Muzyka jeszcze.
Bardzo mi się podoba, co wysłał Sweter.
Oła, moje gardło.
Co jest?
Zajebiste.
Kurwa, nie mogę. Nie mogę się się poszczam zaraz.
Pierwsza akcja.
Co to jest? O kurwa, co to?
Kurwa, jaki trickshot.
Liściem trickshota zrobił.
Jakim liściem, gościu? Strzelanina w Betlejem.
A, dobra.
<laughs> Znowu powiedziałem w Betlejem.
Strzelanina w Betlejem.
Na Betlejem!
Betlejem.
Nie, ja tego nie usłyszałem.
Strzelanina w Betlejem.
Postrzelenie Jezusa.
Postrzelenie Jezusa z shotgunem. To.
Jezus nie żyje do dziś.
To nie była zbyt wesoła.
Jezus postrzelony po raz trzeci.
To nie była zbyt wesoła nowina.
Jezus został postrzelony sześć razy w Betlejem.
Kurwa.
Nie była zbyt wesoła.
Że panna czysta.
Pierdolę, nie, Radek.
Dzisiaj w Betlejem niezbyt wesoła nowina, że panna czysta postrzeliła syna.
Na czysto postrzelenie.
O kurwa, ale geniusz.
Wrażeń.
Wszystko kurwa zaplanowałem. No za to kurwa kocham Samsona, no dostajesz w pierdol, sikasz. Znaczy, dostajesz w pierdol, dostajesz damage.
Fajnie powiedziałeś, bardzo fajnie powiedziałeś.
Po prostu jak jest follow, to słyszysz tylko takie o.
<laughs> Rzucił Enderperłę to. Enderman go dobił.
Jesteś głupia.
Nie, spikuję bounty mojego kolegi, bo nie ma.
Prawie jak ten jeden main Katariny, który to gra.
To jest.
To akurat zabawne było bardzo.
Ale co?
W sumie co powiedziałem.
Wróciłem.
Wow.
Co robiłeś?
Cały?
No. Tak.
Zakrztusiłem się
A ja chcę pograć nowymi postaciami. W ogóle, Radek.
Listening.
Eee, Wymyśli, wymyśli.
Oh, track thirty-five.
<laughs> Zamknij dupę!
Co?
O, Radek!
O, Radek, nareszcie.
Tak.
Nie.
On wygląda przerażająco.
No ja
To, y, kochani, wydaje mi się, że mamy przejebane.
On się zemści teraz.
<laughs> Jak to mówił Adam Mickiewicz, pora morbować.
Okej, to ci bardzo dobrze wyszło.
Ja mogę
Nie, nie święty pokój, nie święty pokój, nie pa- mamo, mamo, mamo. <laughs> Spierdziałem się w ogóle ze strachu. Ty, moi, moja postać się zesrała ze strachu.
Jakbyś i tak kurwa to by było pięć razy zabawniej. Po prostu.
Rodzice nie mogą słyszeć, że mam kolegów.
Znowu jestem ujebany na maksa.
Chyba znowu mnie w kaftan wpierdolą.
Ujebany.
Znowu jestem ujebany na maksa.
Radek się skundlił.
Kaszkę.
Radek się
skundliłem się.
Robi się poważnie, tak jak mówiłem.
E! Znalazłem człowieka. To znaczy wcale nie.
To niezły kurwa człowiek.
Się zachowuje.
Ja
nie wiem.
Znalazłem człowieka i wychodzi jakiś kurwa niedźwiedź półbóg kurwa z, z krzaka.
Nie, teraz.
Jestem szamanem wreszcie.
Zrobię... Co jest? Zrobię z tobą to, co się dzieje z mlekiem.
Roztopię.
Mogę się ruszyć? Nie mogę się ruszyć.
Penta, penta kill!
Dawaj, Eltacoburito, pentaki. O kurwa.
Pentakill, pentakill, pentakill.
Gadaj.
Ja pierdolę.
Takie... Myślałem, myślałem, że rzeczywiście, kurwa, masz tam jakiś makaron, to się nazywa Vitolini.
Ty, myślicie, że kie... Myślę, myślicie, że kiedyś nastąpi taka fuzja i będzie...
Fuzja.
<laughs> Czekaj, bo kurwa...
Nie
No bo zawstydziłem się. Eee...
Ej, przestań, ty głupi.
Nie ma, bo myślicie, że nastąpi kiedyś taka fuzja i będzie y, zamiast Włochy Italia? W <laughs> Ta, zamiast Włochy
Gruzja będzie.
Nie, będzie her.
Gru... Co, czemu her?
No bo Włochy.
<laughs> No dobra. <laughs> Nawet śmiesznie powiedziałem.
Co jest? Czemu ja tyle zabiłem osób?
Czemu ty tak
Nie wiem, robimy ci pentakilla, ho.
Astru.
Patrz.
O,
Trupy.
Staram się, ale...
No nie ma pęt.
Śpię, no śpię, no kurwa.
Nie.
Ty zara kurwa. Dobra, ciebie za...
Uśpić kurwa, no Radek ty gnoju. Jesteś taką parówą kurwa.
Jakby ci penty nie zaliczyło?
Dobra, wsadziłbym cię do hot doga i do rzeki wyjebał.
Wsadziłbym ci do hot doga i do rzeki wyjebał.
Jak popiełuszko.
Tego jeszcze nie grali.
W adminie.
Okej. Co widziałeś, adminie? Ile osób jest w labie?
Cztery chyba?
Okej. Gdzie byłeś, Bob?
Y, obok laboratorium.
Skanie była.
I robię skan.
skanie.
Okej, dobra. Y, to musi być... To jestem ja. Na sto procent.
A, okej.
Dobra.
Okay. Spoko. Dobra, przekonał, nie?
Nie.
Kurwa, przekonał mnie.
Niestety to jest niemożliwe, bo to
Nekro, Nekro, ja pierdolę.
Mnie przekonał.
Nekro, wiedziałeś, to cię czeka, jak to powiesz.
Siła perswazji, siła perswazji to się nazywa.
W ogóle Rengar z barierą i smite'em.
Pytanie brzmi, czego nie ma?
Mózgu, kurwa.
Mhm.
Mózgu, kurwa.
No. Ty, ej, ty nie oglądałeś tego?
Nie.
Ty to zgadłeś? Ja to pamiętałem, że to jest mózgu, kurwa.
Tak, zgadłem to losowo.
Ja pierdolę, co jest?
I to jeszcze idealnie to samo.
Zajebiste. Mózgu, kurwa.
Zalt-tabowałem. Zostawiłem kamerę na środku tutaj i usłyszałem, jeśli światło jest tak szybkie, to czemu nie potrafi złapać ninja?
O kurwa, ninja! Złapałem ninja.
O kurwa, ninja.
Tam, za to, żeby go wyprowadzać.
E, kurwa!
O!
Ło! Ło! Co to było? O mój Boże, oszukiwacz!
Oszukiwacz! Teraz pokażę wam trzy
Mój Boże, oszukiwacz!
Filmiki, które oszukały internet.
Outplay, który poszukał internet.
Totalnie oszukałem internet.
Zabiłem go! <laughs> A umarł.
Nie, kurwa!
O kurwa!
O kurwa!
Co się tam stało?
Czekaj, kurwa. To ci powiem, bo ty nie widziałeś tego, ale to się wydarzyło coś jeszcze lepszego. Ty nie dosyć, że ty go złapałeś w locie, kurwa, to on ci jeszcze tak przesunął, że znowu zajebałeś w Blitzcranka idealnie z true damage'a.
Kurwa, ile ja biję?
<laughs> No tak z trzysta. Tyle Spartan też było taka ciekawostka.
Ta, ta? Co?
Kurwa, ja bym chciał mieć taki klakson w samochodzie, jak on kurwa beka. Ej, dobra, i trzeba zrobić taką playlistę i tak nazwać.
No znowu jest jakiś Giga Kloc Mixtape?
Tak, tak, tak. Z tymi zjebanymi piosenkami, tak trzeba ją nazwać. Tą playlistę.
Czekaj, bo ja miałem pomysł nawet na, na ten, na nickname D J-ski.
<laughs>
<laughs> Wszystko, czego tylko dotknę.
Ale to chyba nie to samo.
Krystyna.
Na co ty idziesz właściwie to?
Jax.
Co? Ja chcę szatana pokonać, bo go nienawidzę. Czytam codziennie Biblię.
A ja codziennie czytam skład Head and Shoulders.
To już znam tajemnicę twojej pięknej fryzury, no.
No prawie odleciałem z krzesłem. Dobra, Kewin, grasz?
O kurwa.
Mogę w sumie.
Co?
Mogę w sumie, kurwa!
No kurwa nie dosłyszałem, bo ten debil się jeszcze zaśmiał.
No gnoju, będziesz mnie wyzywał, kurwa.
Kurwa, Kurwa, pajacu, on się zaśmiał z tego, że, te, że ty nie usłyszałeś, rozumiesz? Ty jesteś kurwa, nie wiem.
Nie, on się jeszcze tak zachichotał, kiedy usłyszał.
Ja pierdolę, analizować będzie teraz, nie?
Siostro, mamy pacjenta bez kroplówki.
Zżygam się. Zżygam się tu. Będziecie mieli kurwa mnie na sumieniu. Znaczy mój obiad.
Ej, słyszałem to tam tak.
Zżygam się. Co?
Spociłem się. Co?
Odkryłem, odkryłem O P sposób na otwieranie banana.
Wkładasz tego do dupy, no.
I pierdzisz. I on wtedy sam wypada.
Kurwa.
Popatrzę się zaraz. Nie, nie, że się otwiera, tylko sam wypada.
Ale nie.
No tak. Kurde, blisko było.
Ale jak ja rozproszyłem tego Malphite'a. Mówię, mechanicznie rozpierdolone. Tylko górek kiszony.
Rzuciłem spela w, po japońsku. Co Wayne?
Słu- <laughs> Słuchajcie to. Kurwa. Eee, A, nie było.
Co ty próbowałeś zrobić?
Zajebałem Bona.
Aha, dobra.
W mikrofona, <laughs> wiecie?
Wstałem.
Chłopaki, coś miłego dni.
Ej, czemu ty se idziesz na zawsze?
Ja nie chce mi się grać w gry.
Ale nie musisz.
Aha. Aha. Nie chcę ci się grać, kurwa, to co będziesz robił? Lepił zamki z plasteliny?
Tak, to moje hobby.
Beze mnie jeszcze, kurwa. Dobra, weź tam, gościu.
<laughs> Beze mnie.
Nie chcę ci widzieć na swoje oczy nawet już nigdy więcej.
Teraz zacznę, teraz zacznę budować Malbork i, i no.
To sobie lepiej nowych kolegów zbuduj, bo w tym momencie ich stracimy.
No i chuj to kogo boli.
<laughs>
Czołg?
No czołg Abrams, kurwa.
Czołg Abrams to jest moja płeć.
Ja jestem klawiatura Razer, ty możesz być słuchawki. Kto chce być krzesłem?
Ja chcę być klawiaturą.
Ja mogę być podkładką pod mysz, a kto jest myszką, bo, bo chciałbym, żebym po mnie jechał.
Okej, okej.
Ja pierdolę.
No ty kurwa jebana.
Za zamknij się.
A ci pojechałem.
Pierdolę.
<clears throat> Top dziesięć zaimków osobowych. Numer pięć. Żono bijka. <clears throat> Numer cztery. Sery.
Numer cztery. Cztery.
<laughs> Się popłaczę za...
Cztery sery.
Kurwa, zaraz pojszczą. Pojszczą się zaraz. Pojszczą.
No bo nie miałem pomysłu żadnego na czwarty numer. A, a mi się przypomniała, że jest taka pizza.
O kurwa. Cztery sery. trzysta pięćdziesiąt.
Ej, dobra, to jest akurat zajebiste. Yy, o, u, u. Jhin.
Okej, rozumiem.
Jhin.
Ale ty jesteś elokwentny.
Jhin.
To jest zajebiste akurat. O, uf, uf, uf.
Uka, cza.
O kurwa. Ale zajebiste.
No to jest tak dobre. I wyobraź sobie, że kajtujesz Twitchem do czegoś takiego.
A brzmi, jakby ci kurwa w zębach dentysta wiercił.
Dam panu znieczulenie i nic pan nie będzie czuł. Tymczasem dentysta.
Czekaj, do muzy, do muzy ćwiczenia.
Patrzę się za... Kocham tego Blitzcranka. Uuu.
Kocham tego czempiona.
Nie, poddali się. Ile z botka zadałem? tysiąc pięćset.
A ja ile zadałem z tego? <laughs> sześćset kurwa z
Udało mi się być na zdjęciu rodzinnym.
Ja
O, jego ewidentnie wkurwiła ta informacja.
Kolejny, co coś urodził ustami tam, kurwa. Ja pierdolę. Włączyła tosta.
O, coś trafiłem.
Ty jak jesteś, jak zjadłeś tak dużo Smarties naraz, to teraz wykorzystujesz sto procent swojego mózgu?
dwieście.
Nie widzę, kurwa.
Kurwa, za moc!
dwieście.
Cóż za moc! dwieście. Ej, dawaj, robimy to. Ja wiem, że on jest taki, ale... Ale będziesz szybciej biegał.
Gdzie ten Nautilus?
Jak za darmo, to i nawet gówno dobrze smakuje.
Ej, ładne te skiny.
Wiesz co, jak, jak ja słyszę...
Prospaker.
Jak ja, jakbyś... Jak, kurde, i to, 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 to by było na tyle.